Cześć, dzisiaj kolejny dzień naszej podróży. Tym razem jedziemy z Cannes, ponieważ wczoraj byliśmy w Monako, przyjechaliśmy też do Cannes. No i dzisiaj ruszamy właśnie z Cannes do Barcelony, a dokładniej 100 km w zasadzie na południe od Barcelony. Tam jedziemy na tydzień, na wakacje, więc to nasze zwiedzanie właśnie powoli kończymy. Te wszystkie tripy, Szwajcaria, Francja i tak dalej. I właśnie ruszamy sobie teraz 700 coś kilometrów. Już wam pokazuję. Jesteśmy tutaj w Cannes obok Monako i mamy taką oto drogę około 100 km za Barcelonę. Jest 12:21 w tym momencie. Tesla planuje nam 3 pit stopy. Jeden tutaj w okolicach Marsylii na 25 minut, kolejny na 20, kolejny na 20 i jesteśmy w Salou, czyli w miejscowości docelowej. Trasa liczy około 750 km. Do najbliższego czy do następnego superchargera mamy 144 km. Godzina 40 ma to nam zająć mniej więcej. Tak więc ruszamy. No i jesteśmy już na miejscu praktycznie. 147 km, godzina 40 i mamy supercharger. I to jest supercharger, który ma
Now make a U-turn to stay on Avenue des Infirmeries.
V3, czyli 250 kW mocy, więc to ładowanie będzie naprawdę szybkie. Pokażę Wam tutaj też taką ciekawostkę, dlatego że mamy 4 miejsca postojowe, które od 6 do 23 są tylko i wyłącznie jakby dla Tesli, a od 23 do 6 są miejscami parkingowymi dla gości hotelowych. Chodzi o to, że mamy tutaj 12 miejsc, więc aż tyle w nocy nie ma aż takiego ruchu Tesli, więc 4 są wyłączone, zostaje 8. A tutaj jeszcze klasyczny już we Francji ich znak auta elektrycznego, czy miejsca oznaczonego, gdzie auta elektryczne mogą się ładować, czyli zarezerwowane dla aut elektrycznych na czas ładowania.
Ładowanie dobiega końca. I już Wam pokazuję, gdzie jest następny supercharger. Ładowaliśmy się jakieś około 25 minut i teraz tak. Mamy jeszcze chwilę, zanim ruszymy. I teraz będziemy jechać do... Mamy 83% energii w baterii. Będziemy jechać do następnego superchargera, do którego dojedziemy na 11%. Tak tutaj Tesla nam prognozuje. Łącznie jeszcze pozostało nam 600 km do przejechania, a do tego superchargera mamy 243 km. Mamy do następnego superchargera. Tak więc możemy śmiało ruszać 240 km. Dla Tesli to jest nic. Ten supercharger znajduje się przy hotelu Ibis i tutaj Ibis postawił też taką fajną tabliczkę, która mówi, co możemy robić podczas ładowania samochodu. Jeśli mamy 5 minut, to możemy maila sprawdzić, bo jest Wi-Fi tutaj. Jeżeli mamy 10 minut, to możemy się napić drinka. Jeżeli mamy do 30 minut, to możemy coś przekąsić. 45 minut można się zrelaksować, dlatego że mamy tam taki taras, bardzo fajne też jest miejsce, poczytać gazetki możemy i tak dalej. A jeżeli zostawalibyśmy na dłużej, to możemy nawet się zdrzemnąć. Już zbliżamy się do kolejnego superchargera. Pokażę Wam statystyki. 245 km przejechane, 2 godziny 43 minuty. Były mega korki po drodze. Powiem Wam, że z 50 km korka mieliśmy, to tak minimum. A tutaj płacenie znowu za autostradę. Wkładamy bilecik i ile? 15 euro. Kolejne bramki tyle kosztowały.
Now at the roundabout, take the second exit.
Średnie zużycie energii 16,7 kWh na 100 km. Supercharger będzie za 3 minutki, więc bardzo blisko autostrady. I już się ładujemy. Zobaczcie, jak obłożony jest ten supercharger. Mamy 12 stanowisk po 150 kW i mamy tutaj mnóstwo Tesli. Już Wam też pokazuję, jak to wygląda na zewnątrz. Ale mamy Sporo Tesli, naprawdę. 11 stanowisk w tym momencie jest zajętych, więc jest grubo. Ładowanie potrwa około 15, max 20 minut i lecimy dalej. I jesteśmy już na ostatnim superchargerze przed naszą docelową destynacją.
At the roundabout, take the second exit.
170 km przejechane, godzina 34, 17,4 kWh na 100 km.
Now your destination is on the left.
Takie mamy zużycie energii. A teraz właśnie szukam już superchargera. Gdzieś tutaj powinien być. Ok, mamy tutaj Tesla Model X, mamy Model 3. O, jest supercharger. W ogóle tutaj jest pole golfowe. Więc fajna, bardzo fajna miejscówka. To już drugi raz. We Włoszech też mieliśmy supercharger na polu golfowym. 15 minut ładowania za nami i ruszamy dalej w trasę do ostatniego punktu już docelowego, 187 km. Tak więc do zobaczenia na miejscu. No i jesteśmy już na miejscu. 2 godzinki za nami od ostatniego superchargera, 190 km, 18,2 kWh na 100 km. Takie mamy zużycie energii. No i cóż, w końcu dotarliśmy do naszej destynacji, czyli 3480 km pokonane, 568 kWh zużyte i na całym tym dystansie średnie zużycie energii to 16,3 kWh na 100 km. Wczoraj już musiałem szybko uciekać, dlatego że mieliśmy check-in i jeszcze kolację, dlatego kończąc już powoli ten odcinek, chciałem wam powiedzieć, że właśnie tutaj dojechaliśmy do naszej destynacji, 3,5 tysiąca kilometrów za nami, zostajemy tutaj na tydzień, a później czeka nas jeszcze oczywiście powrót, więc łącznie zakładam, że będzie to jakieś 6000 kilometrów zrobionych autem elektrycznym bez najmniejszych problemów, tak jak widzicie. Wszystko pokonane autostradami czy jakimiś tam innymi drogami. Jak najbardziej, jak widzicie, superchargery są bardzo często, na przykład stajemy co 200, co 300, 350 km, czyli akurat wtedy, kiedy normalnie byśmy stawali na załatwienie jakiejś potrzeby czy zjedzenie obiadu. Więc dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu, my już się ładujemy i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć!